Daj mi, Maryjo, Twoje serce nieustannie adorujące Jezusa w zwykłych sprawach. Pomóż mi, żeby moje serce poprzez wierną i czystą praktykę adoracji także było Jego pełne, abym tak jak Ty mógł go rodzić dla świata i dawać światu w gestach swojej dobroci i miłości wobec bliźniego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maryjo, Amen.